Znajdujemy się na plantacji rzepaku ozimego wysianej w dwóch technologiach. Pole jest takim jednym z doświadczeń. Rzepak po mojej prawej stronie został wysiany za pomocą siewnika do uprawy pasowej. Na początku pole zostało uprawione po talerzówce ze względu na to, że mieliśmy długi okres od zbioru do siewu. Następnie wjechaliśmy zestawem uprawowo-siewnym do strip-tillu. Podaliśmy nawozy na dwie głębokości. Po mojej lewej stronie rzepak również został wysiany w technologii bezorkowej, jednak tutaj zastosowany został gruber. Nawozy zostały wysiane pod gruber. Zatem no, były one w pewnym sensie wymieszane, jednak no, nie były podane tak głęboko jak w przypadku strip-tilla. Tutaj na pierwszy rzut oka jest zauważalna różnica w pokroju roślin. Rośliny wysiane po strip-tillu mają więcej liści, więcej rozkrzewień już tutaj w tym okresie jesiennym. System korzeniowy no nieznacznie jest większy na korzyść strip-tilla, jednak no tutaj różnica nie jest na tyle jeszcze wyraźna, gdyż nawożenie wgłębne było na tym polu stosowane pierwszy raz. Możemy tutaj przejść i pokazać z bliższa, jak wyglądają rośliny. Możemy wykopać po jednej roślinie, czy po kilka roślin z obu doświadczeń i zobaczyć, jak to ma się w praktyce. Tak wyglądają rośliny, które przed chwilą wykopałem. Ta roślina została wykopana z części sianej sposobem gruber, talerzówka gruber, tradycyjny rozsiewacz i tradycyjny wysiew siewnikiem mechanicznym. W tym przypadku roślina jest z części pola, która została wysiana prezentowanym zestawem strip-till. Na pierwszy rzut oka możemy porównać sobie grubość szyjki korzeniowej, która jest większa w przypadku rośliny wysianej w systemie strip-till. Oczywiście widzimy większy pokrój rośliny, więcej rozkrzewień. Możemy pokazać dodatkowe przykłady. Jeszcze wykopać po jednej roślinie dodatkowo. Tak, widzimy tutaj, roślina ma ładny, ładny system korzeniowy, który gdzieś tam dąży głęboko. Jednak tutaj zaraz z drugiej części plantacji możemy zaprezentować roślinę, która ma większy pokrój.
O, tutaj nam się wykopał bardzo ładny, potężny, potężny korzeń, potężna szyjka, szyjka korzeniowa olbrzymiej średnicy, bardzo duża ilość rozkrzewień. No i ten potężny, długi, długi system korzeniowy, który tutaj podejrzewam, że sięga około 70 cm. Dzisiaj mamy grudzień. Widać, że system korzeniowy został urwany na końcu. Zatem roślina na pewno ten korzeń miała jeszcze głębiej, miała dostępną tam wodę i składniki. Tutaj jest dla porównania roślina siana sposobem tradycyjnym.